Obecna konferencja Episkopatu Polski zebrana w Warszawie zajmowała się między innymi sprawami bioetyki i dokumentem, który będzie opublikowany i nad którym pracował Zespół Ekspertów do spraw Bioetyki Konferencji Episkopatu Polski. A teraz ten tekst, którego tytułu jeszcze nie znam, jeśli chodzi o jego charakter, jest uzupełniany przez członków Konferencji Episkopatu Polski po to, by był możliwie adekwatny w stosunku do oczekiwań i potrzeb. Chciałbym sprecyzować, że jest to dokument, który nie obejmuje całości problematyki bioetycznej, ponieważ ona jest zbyt szeroka, natomiast skupia się na niektórych wątkach, które ciągle wracają na łamach mediów w Polsce. Związane to jest najczęściej z pracami legislacyjnymi nad czy ustawą bioetyczną, czy ustawą nad pewnymi procedurami stosowanymi w Polsce. I dlatego on będzie dokumentem dotyczącym przede wszystkim początku życia ludzkiego, a więc bioetyki genetycznej, od poczęcia człowieka aż do urodzenia, a więc do okresu prenatalnego. Jest to ogromna gama problemów, które są dużo liczniejsze niż te poruszone w dokumencie, ze względu na ich charakter bardzo już specjalistyczny, na przykład problem komórek macierzystych, ale my się zajmujemy głównie zapłodnieniem pozaustrojowym i również w dużej mierze również konsekwencjami tej procedury, która pociąga za sobą śmierć wielu ludzkich zarodków, czyli istnień ludzkich, jak również śmierć, która następuje w wyniku dalszych eliminacji eugenicznych działań mających na celu wyeliminowanie tych, którzy są obciążeni jakąś wadą czy nieprawidłowością spowodowaną nieprawidłowym zapłodnieniem. A więc to jest pierwsza część tego dokumentu. W drugim, w drugiej części będzie mowa o koniecznych postawach. Jest to apel do ludzi dobrej woli, żeby bez żadnych uwarunkowań polityczno-partyjnych czy koniunkturalnych, żeby zastanowili się nad istotą tych problemów, na ich przełożeniem na kształt naszej kultury, naszej cywilizacji i również na nasz stosunek do życia ludzkiego jako takiego, wartości przecież podstawowej, na której budujemy wszystko inne, całą naszą, nasze życie osobiste i społeczne, ale też by uświadomili sobie jakąś odpowiedzialność wobec innych za głoszone poglądy i za to, czy są doinformowani, czy też są ofiarami ignorancji w tej dziedzinie, która prowadzi później do bardzo nieadekwatnych, niewłaściwych opinii, które się rozpowszechnia. Jest też rozdział ostatni, który będzie mówił o roli polityków, zwłaszcza katolickich, którzy powinni być w polityce również świadkami swojej wiary. Wiara przecież kształtuje nasze wszystkie odniesienia społeczne, międzyosobowe, a więc również w polityce, również w przestrzeni publicznej. I chodzi o to, żeby ci politycy, którzy się angażują w życie polityczne, również na, i przede wszystkim na poziomie formułowania prawa w Polsce, byli świadomi swojego zadania, swojej odpowiedzialności i by umieli bronić życia ludzkiego w sytuacjach, gdy jest ono zagrożone.